I am Asilla, once queen to our beloved Leoric. My servants and I were consumed by his madness. Now I give you my blessing, champion, to release my people from their eternal torment.
A, to Forajur, lecimy. Witam wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Emil, to jest Diablo. Trzeba rozwalić drzwi, wpaść tam, zobaczymy, co ciekawego jest. Szybka mucka, innymi słowem, poziom 16 maga i to nie jest żaden dziwny hell albo tym coś w tym stylu, nie miałem autentycznie czasu grać. Witam was w Diablo. I to jest podstawowy poziom, najprostszy, po prostu nie miałem czasu pograć. A ile lejemy, to wszystko tutaj w koło podeszło, bo już mam tego dosyć, czas przyjść Diablo. Niektórzy już Diablo ubili i są na poziomie hell, a ja, jak sami widzicie, się męczę niemiłosiernie. Chociaż jest przyjemnie, jest fajnie. I gram na razie sam, bo jeżeli nie gram sam, to dużo osób się wpada i dziwne teksty zaczyna pisać i muszę nagrywać materiał jeszcze raz. A wy co mi tutaj? Wpadać mi tutaj. Bączki. Szukamy. Mam zabić, mam kogoś uwolnić, nie zabić. Okej. Jak się uwalnia kogoś? Nie, zabijając go nie można uwolnić. Kurczę, szukamy teraz tych trupów. A dobra, już wiem, gdzie są. To jest w sumie fajne, bo można znaleźć. A pobawimy się w zamrażanie i wyrzucanie. O, jest. Jest coś, kogo trzeba uwolnić. Fajnie. Cieszę się bardzo. Niedługo będziemy grać online, tak mi się wydaje, z niektórymi postaram się. Trzeba zwłoki, tak? Do zwłok się dobrać, wtedy się go uwolni. Od razu przypomina mi się Supernatural, gdzie tam, żeby uwolnić ducha, trzeba było jego prochy spalić. Nie, prochy spalić, trochę głupio. Trzeba było spalić jego szczątki doczesne. No fajnie było, jak spalalnie to co trzeba. I był taki ząg. W ogóle ktoś oglądał Supernaturals? No jak ja mówię Supernaturals, Supernaturals. Nie wiem. Ślicznie, jesteś wolny. Też się z tego powodu cieszę. Co jest? Troszkę dobre mikro niezłe. Jak widzicie, trzeba mikrować. Chyba można po prostu walnąć dwa razy czymś mocniejszym. Się niczym nie przejmować. O, to jest fajne, że można na odległość zdejmować. To jest w sumie bardzo przyjemne. Dajemy kolejnego kosza, żeby go uwolnić. Ślicznie, jesteś wolny. Też się cieszę z tego powodu. Zamrażamy, odpychamy. Zamrażamy, odpychamy. I tak się tym bawimy. Są też jakieś inne rzeczy. Zaraz wam może pokażę, co ciekawego jeszcze odkryłem, grając magiem. Nowe zdolności. Zobaczmy, co tutaj jest takiego. Możemy pobawić się w Lorda Sitha, więc niech będzie na razie Lord Sith i możemy pobawić się w Voidreya. O.
Tak więc będziemy Sithem i Void Rayem. Do wyboru, do koloru.
Need more time.
O, no oczywiście czasu zabrakło troszeczkę. Nie jest to moim zdaniem najlepsza kompozycja, najlepszy układ, ale coś... O, mamy teraz Void Ray'e, widzicie, o co mi chodziło. I teraz przede wszystkim dlatego, że trochę to trwa, zanim ich się pozbędę. Nie mam dobrego czaru, który by tutaj... Padasz mi. Takiego Potrzebny jest zawsze jakiś czar, który no area of effect zadziała. Coś dużego. Ten Arcane Orb był zarąbisty pod tym względem. To jest moim zdaniem dobra rzecz. Void Ray spowalnianie, ale jak się gra w parę osób. Jak się gra samemu, trzeba mieć potężną po prostu magię. Stój. Stój, gdzie mi tu? Gdzie? Paszel. Nie macie.
Need more arcane power.
No i teraz Lord Sith. O cholera. Fuck, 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 fuck. Oj, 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 oj. Nie mam ochoty tam podejść jakoś tak sam z siebie. A może ich teraz przypieczemy trochę. No widzicie, trochę czasu trwa, zanim się ich zabije. Dlatego mówię, to jest według mnie dobry czar, jak się gra z kimś, prawda? Ktoś zajmuje walką, jakiś ktoś mocniejszy, Barbarian zajmuje walką, a my wtedy wszystkich musimy po kolei. I co jest? Gdzie idziemy dalej? Jeszcze trzy osoby trzeba uwolnić, tak? Gdzie one są? Oj, pewnie trzeba będzie poziom niżej zejść. Ale to zaraz. Lochy trzeba wszystkie odkryć. Ostatnio są też jakieś problemy z dźwiękiem. Słuchajcie, problemy z dźwiękiem są najprawdopodobniej z powodu YouTube'a, bo filmiki nagrywane dokładnie w ten sam sposób i w tym momencie mówię o... Jakiś grubas się tutaj znalazł. Dobra, trzeba ich zmrozić. I odepchnąć. Mrozimy, mrozimy, mrozimy.
I've been healed.
Coś żółtego jest. Zaraz wam powiem. Problemy z filmikami z YouTube'a są takie, że w ten sam sposób nagrywane filmiki jedne ma i dokładnie te same kodeki, to im mają opóźniony dźwięk, a inne nie. Więc coś tu jest nie tak. Zobaczmy, co ja tutaj fajnego mam. To nie to. Gdzie to jest? Tutaj. Tu, spodnie. Mam super gatki. 37, Strength, Vitality, Monster Grants Experience. 37 życia, dobra rzecz. Bierzemy, ewidentnie bierzemy te lepsze gacie. Bo to są gacie mocy.
Płonące gacie to były. Gdzie były płonące gacie? Był zanimowany. Jak to się nazywa? Wallace i Gromit i chyba coś z płonącymi gaciami, ale już nie wiem, o czym ja o tym mówię. Tutaj się nie przejmujemy. Oczywiście widać, przed strzałami można uciec, ale nie jest to wcale takie łatwe, jakby się wydawało. Nie wystarczy, że robi się mały kroczek.
Freedom! After so long! Freedom!
No ja też się cieszę, że jesteś wolny. Mam wrażenie, że coś się złego zaraz stanie.
The gods have seen fit to release
Thank you, champion. My servants are now free, but the curse over this place remains. Seek the warden at the dungeon center and end his evil forever.
Ta pani nie ma głowy. Spoko, to idziemy zabić Wardena, czy jak on się tam zwie. A tak swoją drogą doszedłem do wniosku, że będzie lepiej, jak jeżeli dźwięk trochę zmienię. I wiem, mam zatkany nos, mówię trochę nosowo, z tego względu, że jestem przeziębiony i chory, i jest alergia, i ogólnie rzecz biorąc chciałbym się schować teraz gdzieś do jakiegoś bardzo zimnego kraju, albo może być też pustynny, żeby tylko nie było pyłków, bo to pyłki to masakra i tragedia. Giń! Zmrożona bestio! <laughs> No, dobra, ubiliśmy. I co, szukamy faceta, co tu się dzieje? Ja myślę, że tu jednak trzeba będzie wybrać coś lepszego. Mimo wszystko, coś takiego potężnego. A! No to, żebym teraz fajnie się zabawił. Oj, facet wygląda trochę dziwnie, ale to już jego sprawa. No i teraz widzimy właśnie tak zwane mikro. U, immune, co? Nie lubię, jak jest facet jakiś. Oj, ubiliśmy go. Banalne. Czasami jest bossy, to niby taki mini bossik. Są naprawdę czasami banalni. Gorzej jest, jak cię obskoczy chmara nie wiadomo czego, kogo, po co, na co i dlaczego, i wtedy przed nim jest problem uciec. Ale to jak widzicie musi być mocny jakiś jeden czar, bo bez niego jest tak zwana lipa. Jeszcze coś spróbujemy ubić. No dobra, ubiłem Wardena, ale co dalej? Co dalej? Szukamy dalej kogoś, czegoś. O, chodź tutaj. Chodź tutaj, nie uciekaj. Dziękuję bardzo. Przyszedł do mnie. Słodziak z niego. A muszę jakoś na dół zejść. Zobaczmy, coś fajnego zebrałem. Magic Daibo. To jest dla Monka. Monk to jest Monk. Monk jest mi niepotrzebny teraz. Ciekawe, ile razy dam radę przejść to. Wow! I o tym mówiłem. Zamrażamy i usuwamy. 14 jednym strzałem. Po prostu teraz jestem Jedi i nie ma mocnych.
Się nawet nie ma czym martwić. Nie jest to... Jeżeli ciebie nie... A to co tam jest dobrego? Dlaczego ta pani...
My lord, the prisoner is ready, as you requested.
Thank you, Lazarus. Your loyalty is invaluable in the midst of all these traitors.
O kurde.
And you, my dear, my own wife and queen, conspiring against our kingdom.
O kurde.
My love, I swear I have never betrayed you.
No tak, bo jak facet chce ci obciąć łeb, to mówisz my love. Ta gra jest chora.
Lies until the very The time of my lord's true awakening is at hand. That fool Leoric was only able to resist him because he did not yet possess his full power. With the queen dispatched as a traitor, I may now devote myself fully to preparing the boy for the presence of my master.
Okej. Ogólnie rzecz biorąc, to się troszeczkę... Wow, co to jest? Prrr. Chwila, bo ja tutaj czytałem. Zamróźmy ich i teraz spadamy. Jakieś moby mocniejsze, niebieskie. Niebieskie nie są jeszcze takie złe. Niebieskie są lightowe. A co tutaj jest ciekawego dostaliśmy? Nowe budki? Nie, tu są budki. 33. O, fajne budki. Coraz bardziej mi się podobają te ciuchy. Po prostu jest coraz przyjemniej. Idziemy dalej szukać tej jaskini jakiejś tam. Jak widzicie, jestem totalną imbą z tym Arcane Noob. Zobaczymy, jak się w parę osób gra. Będę szukał kogoś. Niedługo kto jeszcze nie grał w Diablo i dzięki te... O, to trzeba by ubić. I kogoś, kto właśnie nie grał jeszcze w Diablo, będę szukał, żeby pograć sobie w dwóch, z trzem, dwóch na dwóch, 3-4 osoby, wiecie o co chodzi, taką zrobić drużynę, ale to troszeczkę później, bo na razie wszyscy moi znajomi no, mają tydzień wyprzedzenia, czyli już siedzą na Helu i tam szaleją, a ja, jak widzicie, jeszcze nie dałem rady. Tutaj Dark, zawsze są Dark Vessel, dlaczego nie ma Light Vessel? Co to ma być? Co ja tutaj szukam swoją drogą? Gdzie ja chodzę? Co ja patrzę? Okej. No znowu Dark Vessel, ale oni są tutaj banalni, to ich odepchniemy. Jak nie ma co się z nimi męczyć. Idziemy jeszcze na dół. Tutaj widzimy, że ta moja heroina czyta sobie grzecznie z książeczki, która na dodatek sobie lewituje. Można zrobić trochę tak bliżej, to jest, no nie wiem, tak się trochę ciężko gra. No ładnie wygląda to, troszeczkę widać tą grafikę ciut lepiej. No nie jest ona super, hiper wyczesana w kosmos, ale to jest Diablo, no nie musi być. Diablo zawsze był w plecy, jeżeli chodzi o grafikę. Ale to nie oni muszą stawiać standardy.
Trochę tutaj tak mroczno. Ale wygląda to i tak lepiej niż na dworzu. To tyle mogę na dworzu. Na takich otwartych przestrzeniach. Po strzale na łebka i szukamy dalej. Widzę, że trochę rzeczy już zacząłem zbierać. To jest ciekawego. Mantle of... Dajcie mi się tutaj zająć tym.
Pretenses are nothing.
Nowy spellbook. No jest dobrze. Dzięki tej łapaniu tych bossów nowe rzeczy odkrywam. Co jest Magic Source. Ten akurat, co to jest? Corpse Gift dostałem od znajomego. I w sumie z tym szaleję. Ten Magic Wand to jest mi niepotrzebny, mam lepsze. Double Axe też mi jest niepotrzebny. Co ja tutaj znalazłem? Jest tutaj. Bracers? Nie. Tu. Niepotrzebne totalnie. Jedną rzecz wam mogę powiedzieć teraz już na samym początku. Nie kupujcie nic u tych. Crafting jest słaby, tam nic ciekawego nie ma. Zamrażamy, żeby nie uciekli i obijamy.
So good, I astound myself.
O, jaka skromna. Nie wiem, że jest taka skromna.
Though my council begs me to reconsider, I will continue with the executions of those I find guilty of plotting against the kingdom. They should and discover their heinous treason.
No dobra. Poczytaliśmy go, lejemy.
The only
No i znowu Dark Summoner był. Dark Vessel, Dark Summoner, coś jasnego. Może jakiś aniołek polata. A jest ukryty jakiś cow level, że się tak wyrażę. Tylko to się inaczej nazywa, gdzie jest Diablo totalnie, totalnie takie cukierkowe, jak się tylko da.
If my old masters could see me now.
Uuu, awans. Coś nowego jest? Jest. Frost Nova. Slow time. Co tu mam? Slow time. Aha, wolniej atakują. Okej, no dobra, zobaczymy. Pobawimy się bańką. Mydlaną. Zobaczymy, jak to wygląda na dzień dobry. O, jaka bańka. Hej, ej, fajne! Full wypas będzie. Checkpoint. Uuu, jeżeli jest checkpoint, to znaczy, że zaraz będziemy kończyć, bo tutaj coś się będzie działo ostrego. Jeszcze nie zginąłem na wizji, prawda? Czy to jest...
Be back in Tristram crying over the old man's corpse.
Czy to jest...
Soon have another one to cry over. Yours. Meet the butcher.
Butcher! O kurde, Butcher, o ja... Mi się koszmary miałem przez niego. Tylko wyglądał ciut mniej. Ciut mniejszy był.
Ostatnio jak go widziałem. Przytył chłopak. Okej. W sumie nie jest tak źle. Dobra, jest źle, nie będzie łatwo. Coś czuję. Aha. 10 razy. Wow, ściągnął mnie. Oj, chyba będziemy mieli zabawę, patrząc jak próbuję ubić Butchera. Gdzie on jest? Tu jest. Spadaj. No, walka z bossem. Pierwsza walka z jakimś ciekawszym bossem chyba. Leczenie, leczenie, jest leczenie. W sumie nie jest ciężkie. Pamiętam Butchera, że to był w sumie... Trzeba było biegać jak szalonym, trzeba było mieć na Butchera sposób.
I don't have enough arcane power.
A teraz widzę, łatwo pada. Podleczmy się. Nie ma problemów. Butcher is dead. Ale spadnijmy może stąd, bo tutaj nie widzę też... No jasne, że meet good. O, Butcher. Zabiłem Butchera. Okej, to było łatwe na tym poziomie. Zobaczymy, jak na innych poziomach będzie, ale to było łatwe. Pamiętam, że z Butcherem były problemy i to wielkie kiedyś. Ale tam też był taki numer, że trzeba było znaleźć sposób, jak się grało łucznikiem, to się wtedy podbiegało tak w zejście do lochów i on się blokował. No ale fajnie, Butcher zabity. To co mogę powiedzieć? Dziękuję za uwagę wszystkim. Ubiliśmy Butchera, uwolniliśmy więźniów. Do następnego odcinka, do usłyszenia i zapraszam na keje.pl, gdzie też możecie dostać klucz do StarCrafta również, ale do Diablo jak najbardziej, bo jak wiecie lub nie, to właśnie keje.pl użyczyli mi klucza. Dzięki temu mogę teraz sobie grać i odpoczywać od StarCrafta jak normalny człowiek. I robić to, co wszyscy teraz robią. No, dobra, to jeszcze raz do usłyszenia, cześć.